Siemano, tu Diablo kropka p l, witam was w kolejnym odcinku z gry Smite. Gramy sobie na arenie. Dość często z niej nagrywam i teraz znowu z niej coś nagram. Mm, dawno nie było żadnego filmiku i nic, więc postanowiłem coś nagrać i tak wypadło, że sobie nagram teraz Smite'a. Hmm, chyba pójdę sobie Guan Yu. Chociaż Herkules tu może tankować, tu może Nyso. Nie wiem. Ares, no Ares będzie tankował, więc... Ale dobra, pójdę tym Guanem. Nie będę szedł w takiego tanka, tylko trochę tank, trochę A P, no. Nie będę full tanka szedł. Ktoś ma skina? Na razie nie wiem. A Ares się jeszcze ładuje. A Ares też nie ma. Uwaga, ile oni będą mieli skinów? Zero. Nie, Nave ma. O Jezus. Laptop, serio, kto chce coś nagrać, to ty musisz zacząć, kurna, swoje szaleńcze buczenie. Czyściłem go, nic nie dało, niestety. Dobra, walić to. Trzeba wygrać tą grę. Dalej, dalej, dalej. Ładujmy się wszyscy razem. O. Pewnie mnie znowu załaduje gdzieś, jak się już gra zacznie, albo... Albo nie. Dobra. Buty na tanka. Jedziemy. Ares zaczął jak ja. Co to jest? What the fuck? Hmm. Anur, czemu idziesz jako pierwszy?
Auć. Dobra, ktoś stracił H P. Pyk. Lubię tę postać, naprawdę jest taka... Guan jest jedną z postaci, które naprawdę umiesz za... zajść za skórę. Tylko strasznie się z many wyżeram. Dobra, cofnę się, bo strasznie many mi żera. Ares, Ares, nie umrzyj tam. Kupimy sobie to. Teraz to łapię powinę komuś innemu. Dobra. Nie, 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 nie. Fuck. Ach, dead eye. Ej! What? Zarąbał mi to! Serio? Kurna. No, ale chociaż skogoś zabiłem tam. A mi zarąbał tego Hadesa. O, fuck. O. Nie. Teraz ja muszę uciekać. Ops, chyba tam poginęli. Dobra. Kupujemy książkę. Nie będę nim szedł tak właśnie w full. Oh, fuck, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. W full A P. Auć. Nie będę nim szedł full A P, nie będę nim szedł full tanka, tylko jedno z drugim połączę i tyle. Myślę, że będzie dobrze. Ojej. Ale zważaj! Spadać. Czemu mi się zbugowało i widziałem, że użyłem tej trójki, ale jej nie użyłem? Nie ogarniam. Pip. Pip, pip, pip. Chyluj się. W ogóle ostatnio Guan Yu był jedną z postaci, którą często grano, a teraz nagle no przestano nią grać. Ciekawe, czym to jest spowodowane. Na pewno nie tym, że postać jest słaba, bo postać jest dobra.
Ale stunów. Fuck! Nie! Kwadrę ktoś... O kur... Będzie penta. Nie będzie, bo Zeusa tam nie ma. O kurna. To to... Czemu oni tam wszyscy tak nagle umierali? No nie! Kto mnie zestunował? Głupia... Knave. Teraz nie mogę killi sobie brać. No frajery. No! No! Co to jest? Ten był mój frajerze! Kurna, głupi Ares, ty jesteś przyszłym tankiem. Ty nie masz brać killi, to kurna. Nerwuj mnie. Ej, chu... Mogę się z życiem pożegnać. Kurna, zostaw mnie, frajerze. No. Ale fidują. O Boże. Co po niektórzy to nieźle fidują. Zeus przybij piony, jedyny nie fidujesz. O Boże, bo Boże, Boże. Czemu ty się, Amur, tak, tak bardzo pragniesz umrzeć? Ale lak. O Jezus. Ja. Pierniczy. Dawaj mi to. jeden, dwa, dziesięć, o super. Killi w ogóle mi nie dają, głupi tank. No! Czemu mnie stunujesz, a nie stunujesz tego Aresa? Oni są w zmowie.
Oni są w zmowie wszyscy. Chcą, żeby tu Ares wszystko zabierał, kurwa. Pierdziele, jak nie zapadną tym ultem, to jest po, po, po ptakach. Kurde, d, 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 d. Ares, czy ty nawet musisz mi miniony wszystkie podpierniczać? Oj. I see you, Hades. Kurde, d, d. Dawaj to. No i kto znowu? Ares! Tego też podpierniczyłby, to bym się wkurzył. Chciałem spojrzeć na itemy Aresa i nie zdążyłem. Nie! Kurde. Au. Czemu znowu fokusują mnie, ej? Nie jestem żaden jakiś dobry. Mam dwa trzy bodajże. No. To nic w porównaniu z Anhurem. Niedługo też może nagram coś z League of China. <laughs> Może tylko nie wiem, jak to wyjdzie na tym nagraniu. Kurna, bo będzie ping, ping trzysta i F P S-ów na nagraniu będzie dwadzieścia. Masakryczne. Ale nic, pogram sobie, bo chcę zobaczyć, jak to jest grać postaciami z anime w LoLu. Kurna, głupi stun. E, I wszyscy poddaliście. Ares... Kurna, no nie wiem, a ten Ares jakoś szybko deda. Za szybko coś. Dobra, tak, teraz to.
Potem jeden item na tanka i kupię sobie tą włócznię Atmy pod A P. Tego? No. No fuck it. Czemu on nie... Czemu jak ja zawsze użyję ulta, żeby kogoś trafić, kiedy Ares przyciąga, to ten go nie przyciąga. Bo kurna za daleko. Suckers. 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 Może ktoś by to, nie wiem, spróbował odpuszować. To nie. Ares, bierz sobie kile. Gdzie ona skoczyła? A? Bij se ultem. Kurna, nic nie zrobisz. Nie zrobisz. Gówno, nie zrobisz. Ale ten koleś za mną już dużo mi zrobi. Wow! Oj, coś czuję ulta na sobie. Albo nie. Fuck this shit. Ja proszę cię, nie bądź tak kurna, bo na nagraniu to będzie koszmar. No. Muszę sobie kupić nowy... Nie. Nie będę nowego laptopa kupić, nie. Przeczyścić go albo coś. No Boże. I znowu to było. Niby użyłem tej trójki, ale nie użyłem. Czemu to tak się buguje? Na moją niekorzyść. Get away. Ała! Nie! Musiał użyć tej trójki. Ares, proszę cię. Jej! Zabrałem... Nie, zabrałem killa, jak tam był Ares. Kurna, czuję się teraz taki boski. Lol. Jolo. Biatch. O Jezus. No ja się healuję, o kurde. Dzięki, Afrodyto. Pomogłaś mi.
Dała mi tą pępowinę, dzięki czemu przeżyłem. Dobra, teraz coś na fizyczne, czyli siedemdziesiąt pięć, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt. Leż. Lew zbroję lewa. Fuck. Ała. Bolało. Ale nie tak, jak co zaraz od ciebie, że ból. Hej, uciekła mi z pępowiną. Ares znowu idzie spoksić. Nie przyciągniesz. Gdzie przyciągnął? Kurna. Fuck. Naprawdę nie mogłeś użyć tej piłki. No. Kurna, dopadnę cię. O, fuck! Jest, jest, przeżyłem to. O, tak. Przeżyłem to. Czuję się bosko. Jej, kurna. Chciałem już go ratować. Tak dziwne, chciałem ratować Aresa, który mi podpierniczał wszystkie prawie kille w pierwszej fazie gry. Ale chciałem. Kill, kurna, spada. Nie! Jak to mi łańcuchami nawala. Boże, weź wyjdź. Jak coś czuję, że zaraz ktoś do mnie przyjdzie. Coś tak, mam takie wrażenie. No i fuck. Połączenie ultów nara. sto golda, dajcie mi sto golda. Będę tak czekał na sto golda. Pokażę, jakim jestem dobrym. Dziękuję. Power. Teraz coś, co może mi dać najwięcej. Dobra, kupimy to.
Ciekawe, czy uda nam się to wygrać. Bo jest jakiś taki pojedynek jest zacięty. Jakby na to nie patrzeć, to jest zacięty. Bój o wszystko. Teraz oni tam się uciekają. Dobra. Miniony, go! Nie, kurna, nie pozwolę ci tu ich spuszować. Wypad. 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 Spadaj, frajerze. No kurna. Ktoś ci pozwolił mnie przerażać? Się wcale ciebie nie boję, szkielecie. Dobra, miniony, idźcie. Nic. Nie! Sakersi! Będę bronić za wszelką cenę, kurna. What? No nie czekam tam na ulty. No to wiem. Dobra, jeden pad. Healnę cię. O Jezus. Tak, tylko nie fear. O, zostaliśmy sami, tak? No nie! No nie! Ares, gdzie ty tam łazisz? No i remis. Lol. Mieli przewagę. Teraz remis. Matko Boska. No tylko nie stąd, kurno. Nienawidzę cię, głupi ptaszku. Czym ty tu w ogóle jesteś? Pół człowiek, pół ptak. Nie wiem, kto musiał na takie coś wpaść. Heal. Czemu nie dostałem za nią asysty? O fuck. O shit. No nie! Musiał mnie firnąć! Ja pierniczę.
Jezus, ciekawe kto umrze jako ostatni. Wow, wow, wow. Wow! Nie, nie, nie umieraj. Nie dam ci, kurna, spuszować. Nie, nie! Anur musiał umrzeć. Boże, takie najgorsze uczucie, kiedy <laughs> wie się, że umarło i... No, przez siebie się przegrało grę. Dobra, mniejsza. Dalej, dalej, ładować mi tu. Dobra, to teraz końcowe staty. Dobra, ja miałem cztery, siedem, siedemnaście przez kogoś, kto mi ciągle... No, ile brał? Dobra. Yy, Zeus siedem, dziesięć, Ares dwadzieścia siedem, Afrodyta pięć, siedem i no, Anur dwa piętnaście, dobra. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się wam spodobał. Jeśli wam się spodobał, to lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie. Żegna się z wami Diablo kropka p l. Nara.